Dzień dobry. Ja przepraszam, że od środka zaczynam, czyli od kaczek. Od pływającego obiadku. Tu jest fontanna. Jestem w sercu parku Brassensa, Georgesa Brassensa w piętnastce w moim karcie. O. Fajny park. Stoję pod wieżą, gdzie spisywano kontakt, kontrakty z zegarem. O. Zaraz tą wieżę z szerszej perspektywy pokażę. Tu kiedyś była właśnie ubojnia, a to jej centrum. Paryski błękit. Proszę wycieczki, fontanna, nieodłączny atrybut francuskich parków. I tam znowu dwa budynki celników. Zaraz o tym parku opowiem. A tu jest główne wejście do parku. Dwie rzeźby byków e, przypominają o tym, że był tu kiedyś abatuar, ubojnia zwierzyny dla południowego Paryża. Historia tego parku jest bardzo interesująca. O, drugi byk, voilà. To jest plac Georgesa Maret, imienia Georgesa Maret, rue Kronstadt, tam dalej, tam dalej mieszkam. E, dzieci. Dzieci, dzieci, dzieci idą do parku. My też. Mało zębów nie wybiłem, cholera. Park ten powstał w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku. Nadano mu imię Georgesa Brassensa, który był mieszkańcem Quartier. Zresztą tutaj umarł. Niedaleko stąd jest jego mieszkanie. W osiemnastym i wcześniej wieku były tutaj ogrody warzywne, między innymi. Tak to dziwnie jest, bo cały Paryż naokoło był oblepiony plantacjami warzyw, ogrodami i również łąkami pełnymi bydła, trzody, takiej czy siakiej, owiec, nie owiec, jagniątek.
Takie miasto dosyć duże potrzebowało ciągle warzyw i mięsa. I te tereny należały do rodziny Vaugirard. I właśnie tutaj były marchewkowe pola, porowe i różnych innych legumek. Również była winnica, z tych czasów została winnica i taki maleńki ogród warzywny i pani ogrodniczka fajna. Bonjour. I voilà. To jest właśnie ten ogródek edukacyjny, ogród warzywny, gdzie dzieci sobie, nie tylko dzieci, ale i młodzież, proszę bardzo, przychodzi zapoznać się, jak to te legumy rosną. O, młodzież. No i tam. Jeziorko pokazywałem z drugiej strony. Z kaczuszki. Ogród powstał w dziewięćdziesiątym pierwszym roku. Do lat siedemdziesiątych była tutaj wielka ubojnia zwierząt. Parę pomników z tej okazji. Te byki nie, nie, nie były na wejściu, bo dopiero powstały po wybudowaniu ogrodu. Jak była ubojnia, to nikt tych zwierząt raczej nie szanował, myślę. Aż tak, żeby im pomniki stawiać. Fontanna. Jak to fontanna? A jak widzimy, jest akurat midi. Panie i panowie biuraliści przyszli spożyć posiłek południowy. Fajny ten budynek, bardzo mi się podoba. Dalej sobie pójdźmy. Dziewczyny jadą. To jest bardzo fajna rzeźba. Tu pewnie kwiatami handlowano, bo to tak jakoś Francuzi, jak coś gdzieś było, to... O! Aleja piosenek. Le Copain d'abord. Nie pamiętam, muszę znaleźć na YouTubie muzykę. To puszczę może. He?
Tu chyba był handel też kwiatami, myślę. Taki osiołek to sobie stoi, nie od parady. Z brązu. Fajny, magiczny, czas się zatrzymał. Osieł. Spoko, można go fotografować, nie kopnie. Szczegóły pojazdu. Okej. Maszerujemy dalej. Wi-Fi partu. Wszędzie jest Wi-Fi w tym parku. Mocne. Paryskie. Tu przebija bardzo brzydki budynek blokowiska, coś nie tylko się kojarzącego, ale mechanicy społeczni od Jean-Paul Sartre'a popsuli dzielnicę piętnastą za prezydentury François Mitterranda. Tak, tak. Gniazdo dealerów narkotyków i ulegalnia, wylęgarnia kryminalistów. Tak jest do tej pory. Tam obok jest Assurance Maladie. I da... <coughs> Przepraszam, zapalenie gardła. <coughs> A tu bliżej mamy teatr. Też mechanicy postawili, ale teatr, jak widać, jest bardzo zaniedbany. Publiczności niewiele. O, jeden pan jeszcze się dosmaża jesiennie. Publiczności niewiele w tym teatrze, dlatego że ci ludzie, którzy z Afryki przyjechali, to tam raczej teatrów nie mieli, nie bardzo wiedzą, o co chodzi. I tak mają do tej pory. No dobra, to taka dygresja. Głupia może trochę. Dziewczyna pobiegła. Właśnie dochodzę do winnicy, która nabiera już fajnych kolorków takich jesiennych. A? Tu bardziej nasłoneczniona. Tu jakiś otwarty dzień widzę. Dzieci zwiedzają też. Pana widzimy. Są ule też edukacyjne. Dzieci będą zaraz pokąsane częściowo przez pszczółki. Piękne kolory liści.
Coś pięknego. Dobra. Kwiaty dla pszczół są naokoło. Tam winnicy kawałek pokazałem. Jeszcze przejdę z drugiej strony potem. Miód wielokwiatowy potem jest z tego, mam nadzieję. O! Właśnie na tym zboczu mamy ule. Ule edukacyjne. Nie wiem, czy to pszczoły są uczone, jak zbierać nektar na miodek, czy, czy tylko dzieci się uczą, jak, jak wygląda pszczoła. Sporo tych uli. Nie widzę pustostanów. Także myślę, że te pszczoły żyją sobie całkiem nieźle. O, z tego boku winnica wygląda lepiej, tak myślę. O. Są jeszcze winogronka i z tych późnych winogronek ususzonych wyjebiste wino jest. Wow. O, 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 o. Zaraz sobie przybliżymy. Widać czy nie? No nie wiem, ja widzę. No chyba widać te winogrona. No. Niewielka winnica. Myślę. Nie wiem, ile butelek daje. Nie jestem winiarzem.
Mais si tu veux, on peut aller au soleil, on va travailler au soleil.
Au travailler au soleil. Cudowna sprawa i od razu przechodzimy do dalszej części parku. A to tak, to w parkach francuskich jest mieszana roślinność, bardzo liściaste i iglaste drzewa. Także tutaj mamy kawałek lasu. Proszę bardzo. Piękna sprawa. Zbocze. Zbocze, zbocze zostało wybudowane, jak się dowiedziałem. Te wszystkie fałdy. Dzięki tym wykopom pod te straszliwe bloki, które tam pokazywałem. Była ziemia, żeby zrobić tutaj sztucznie pofałdowany teren. Już ściółka, zeschłe liście.
Biegacze są cały rok. Różnie to ludzie biegają, niektórzy tylko idą po prostu, bo nie. No, albo za dużo biegli, albo po prostu no, pan wie, że jest fotografowany i filmowany, wziął się w kupę i pobiegł. He? Tak. Mur oporowy, bardzo ciekawa sprawa, co jest za nim. Bo to jak to w Paryżu, wiele rzeczy było, już nie ma. To teraz robią na, na nowo, ale nie w tym miejscu. Tu kiedyś była linia kolejki podmiejskiej. Tam dalej jest pierwszy peryferyk, taki bulwar P C zwany, a dopiero ten właściwy, taka autostrada, gdzie można jechać z ograniczeniem do osiemdziesięciu kilometrów na godzinę, jest jeszcze dalej. A jeszcze dalej jest A osiemdziesiąt sześć, a jeszcze dalej Francilien i tych peryferyków paryskich jest mnóstwo. Aż do końca Île-de-France. O czym to ja chciałem? Nie wiem, dlaczego nie renowuje się tej linii, tylko wybudowano tramwaj. To jest idealna sprawa dla Paryża. Gotowa, ja nie wiem, ja nie rozumiem tego. No ale to wiadomo. Socjaliści w Paryżu rządzą, a oni wszystko po swojemu muszą zrobić. No i jesteśmy na dole winnicy, która nabiera powoli jesiennych kolorów. No, okazuje się, że dziewczyny, które spodziewają się dziecka, też sobie jeszcze biegają. No, te dzieci będą mocne, wytrzęsione. O ile winorośl nabiera już powoli kolorów jesiennych, to no to akurat są drzewa liściaste. O, tutaj piękny kolor. Wow. Coś pięknego. Hmm? Państwo widzą w midi, niektórzy nie jedzą obiadu albo przed obiadem biegają, bo chyba po to niezdrowo biegać. Ja sobie idę. Po parku Brassensa, przypominam. Zrobiłem małą pętlę i teraz dzieci już poszły od uli, pszczoły mają święty spokój. No tu nawet jest napisane, że ul pedagogiczny. Nie.
Brzoza! I tak.
Poulet, attends, je vais passer.
A, nie tylko ja się komunikuję. No i właśnie jesteśmy teraz. Znowu zrobiłem pętelkę i idę, idę z powrotem. Park jest dosyć duży. Nie jest największy, ale spory jest. Ach, biegają wszyscy. Teatr. Szkoda tego teatru, naprawdę. Wiele rzeczy jest wykonane, plany wykonali, jak to socjaliści i wykonują, ale trochę chwilami jest to bez sensu, bo ci ludzie, którzy mieszkają po, w tych domach normalnych, mają swoje teatry, no to od dawna namierzone. Ten nowy, no dobra, sami pójdą, ale wiadomo, że tutaj nie ma wybitnej obsady aktorskiej w Teatrze Monfort. I, no i sztuki takie, powiedzmy sobie. No ale cóż, no to tak wygląda krzewienie kultury i scalanie tego wszystkiego w P. Nazywa się to potem Francja. Jeszcze na jeziorko spójrzmy sobie. Piękne jezioreczko. Hopla, hopla. Okej. Idziemy dalej. Tam są jedyne mądre teatrzyki, to są teatrzyki dla dzieci w parkach, bo rodzice mogą na godzinkę, dwie zostawić dzieci z giniolami, a sami zażyć trochę intymności, powiedzmy. Tak. No i sobie dochodzimy do drugiego brzegu parku. To nie będzie długi film, zresztą nie będzie. Może kawałek ulicy jeszcze pokażę, nie wiem. O, właśnie to jest wejście do teatrzyku Ginioli, czyli takiego kukiełkowego, wiecie, popularny.
Czynny kiedy czynny. Wejście trzy pięć. Tanio jak barszcz. Nie wyjdę tędy, bo tu jakieś zagrożenie jest. A szkoda, bo to jest fajna rzeźba i tutaj są tereny. Kiedyś też było marsze żywnościowe, chyba warzywa, a teraz są targi książki, ale dzisiaj nie. Tam jest rzeźba właśnie pana rzeźnika. Może do niej, nawet do niej nie podejdę potem, bo wszystko ogrodzone, cholera. Pan rzeźnik. Spróbuję go złapać potem. No i sobie wychodzimy. Jeszcze spojrzenie na park. Straszliwe oki. Sartrowskie. Sartrystowskie. Sartrystowskie. Wieża z zegarem. Voilà. I pójdziemy sobie wśród kwiatków. Tak się nazywa teatr. O, drugi raz. Może drugi raz panią spotkaliśmy. Fajnie. No tu mnóstwo jest alejek, tutaj gdzieś jakieś przedszkole, coś tam, o właśnie widzimy. Tam już widać e, ulicę Morillon. <coughs> Przepraszam za kaszel. No i tak dalej. Biegacze. No tak potrafią godzinę biegać, wiecie? Też nieraz biegam, ale dzisiaj nie. O, dzieci. Przedszkola. Wychodzę już z parku. Idę sobie na ulicę Morillon. Nie będę robił żadnych wywiadów, ani nic takiego. Idę sobie po prostu. W Paryżu to jest taka, te, te takie studzienki, powiedzmy. To akurat jest nieczynna, ale to jest pozostałość bardzo dobra z czasów, jak taka woda była e, do picia całkiem, całkiem. Nie jest do tej pory, większość tych studni jest czynna. Woda za darmo. Toalety paryskie za darmo, voilà. Wielgachne kible. <laughs> To jest ulica Brancion. Restauracja sto kilo. Dobry internet mają, czasami to przesiaduje wujkowie. Fryzjer męski. No i tak tam. O, i teraz spróbuję złapać tego rzeźnika jakoś z innej pozycji, bo jest fajny rzeźnik, mi się podoba. Ulica Boncoin. Też na piwko można wpadać. Ha. Nie lubię cygar. Lubię ich za ich zapach, ale samemu palić cygara to chciałem w prawo. No, rzeźnika może jakoś się uda złapać pozycję. O, jakieś roboty drogowe są. Coś kopią, ale tutaj wygląda, że feta jest tylko. O, jest rzeźnik. Bardzo ciekawa rzeźba. I kończę filmik na Boncoin. Na razie. Papa. Do następnego spaceru.